M M A bądź na bieżąco bądź. Jesteśmy na bieżąco. I mamy wejść na Alana, tak? Kwiecińskiego. Gdzie jest ten Alan? Tutaj.
Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w
Zwycięstwo. Tak jak powiedziałem, na M M A.
Pierwszy raz, kurwa,
Dam ci ten yy, ja wiem, ja wiem, Alan, chodź, tak.
Chodź, Alan. Chodź, chodź.
Szacunek, i tak jak mówię na każdym wywiadzie, teraz też będę mówił. Wiem, że, wiem, że, wiem, że ci jest smutno, ale uwierz mi, ja byłem, ale Alan, kurwa, ja byłem mega przygotowany, uwierz mi, byłem mega przygotowany.
mi w chuj przykro, że nic nie pokazałem, nie?
<laughs> On wygląda jak na jakiejś terapii.
Stary, ja dam ci ten rewanż w M M A.
Pierwszy raz, kurwa, pierwszy raz mnie uderzyłem, co?
Dam ci ten rewanż w M M A. Nie, kur... nie patrz, mordo, ty jesteś...
Alan, słuchaj.
Uspokój się, uspokój się. Dla mnie, dla mnie ci powiem, dałeś
Ja...
Ewidentnie są jakieś problemy.
serce.
Ci go klepią po plecach, a ten ewidentnie jakieś tam problemy ma zamiast, wiecie, od razu skierowanie do jakiegoś specjalisty.
Dałeś, wyszedłeś, walczyłeś.
Wyszedłeś, walczyłeś, jest okej. On ci mówi dobrze. Jak wyszedłeś i walczyłeś, to już jest okej.
Ja tylko chciałem przeprosić swoich kibiców i, i, i tyle, i przepraszam po prostu.
Nie ma za co, nie ma za co, nie ma za co.
Ja nie wiem, czy ty masz jakichś kibiców.
Nie.
Nie ma za co, Alan.
Ty możesz mieć ludzi fałszywych, którzy... Ty możesz mieć kibiców. Ty masz ludzi fałszywych, którzy mm, klaszczą tobie, jak się dzieje dobrze, jak się dzieje źle, to no to się z ciebie śmieją. Tak to wygląda. Troszeczkę za daleko idziesz. Mogłeś jeszcze powiedzieć przyjaciół. <laughs> Lepiej by zabrzmiało.
Nie ma za co, naprawdę.
Pierwszy, tutaj pierwszy i ostatni wywiad i, i do zobaczenia po prostu, nie?
Alan, słuchaj, e, zrób sobie przerwę, poukładaj sobie wszystko w głowie i po prostu wróć. To jest taki oklepany, ale naprawdę, stary, wróć silniejszy, bo, bo szkoda, wie.
Szacunek, naprawdę, piona, kurwa, aż mi jest naprawdę k***a, nie?
Tak, stary, jesteś dobry chłop i naprawdę nie warto, stary.
Naprawdę, Alan.
Słyszysz? Stary, to są tylko freak fighty. Było jak było.
Chodzi o to, że nic nie pokazałem, nic, zero.
Ale...
Zero.
No i co miałeś pokazać? <laughs> No i poszedł Alan, tak? No przykre to jest, że prawdopodobnie on z tymi problemami zostanie sam.